Witam Państwa, Katarzyna Kowalczyk. Część druga spotkania albo tematu wprowadzającego w świat olejków eterycznych. Mówimy oczywiście o olejkach Young Living. Osoby, które nie miały okazji jeszcze słyszeć nic na temat olejków eterycznych, zapraszam do pierwszej części, zanim zobaczymy drugą. Aczkolwiek wszystkie będą jako takie integralne. Więc jak używamy olejki eteryczne? Wdychamy je bezpośrednio z buteleczki, rozpylamy, dyfuzujemy. Dyfuzujemy dlatego, że mamy urządzenie właśnie tutaj przedstawione nam na obrazku, urządzenie do rozpylania. Nakładamy na spody stóp, czyli na podeszwy. Używamy w Stanach Zjednoczonych jako suplementów. Tak, macie Państwo te same olejki. Używamy w kąpieli z solą, na przykład Epsom morską lub w Polsce sól z Wieliczki. Zapraszam do zakupów soli z Wieliczki, bo jest bardzo bogata w minerały, którym potrzeba, które są potrzebne Europejczykom. Nakładamy bezpośrednio na skórę. Możemy zrobić własny krem do ciała lub do twarzy. Odświeżacz powietrza bardzo dobrze działa. Spray przeciw owadom, krem zanim wyjdziemy na słońce. Możemy czyścić, sprzątać, gotować. I będziemy pojedynczo omawiać olejki, ale chciałabym, żebyśmy się przyjrzeli jeszcze raz um, rozpylaczom, które są dostępne. Więc um, jak w poprzedniej części już mówiłam, um, mamy dwa zestawy startowe, tak zwane premium, gdzie mamy dwa różne rozpylacze, dyfuzery. Proszę zobaczyć, ten po lewej się nazywa Dewdrop, ten po prawej nazywa się Home Diffuser, czasami jest nazywany Rose Diffuser od róży. Jest to zestaw, który bardzo polecam ze względu na oszczędności przy kupnie. Oszczędzamy ponad sto czterdzieści cztery dolary. W jaki sposób? Gdybyśmy kupili olejki osobno, mamy zestaw tak zwany Everyday Oils, mamy diffuser, mamy Stress Away, mamy saszetki Ninja Red, a także próbki. Można także zakupić sobie inne dyfuzery, rozpylacze. Ten po lewej stronie nazywa się Orb, jest doskonały przy komputerze. Drugi i działa na U S B. Drugi w środku dyfuzer też działa na U S B, z tym, że do tego po lewej stronie dolewamy wody, a ten w środku nie ma wody, jest olejek sam bez wody. Po prawej stronie olejek służący właściwie do podróży działa także na baterię. Do prądu też, ale na baterię działa. Mamy także inne jeszcze dyfuzery, które właśnie tutaj Państwo widzicie.
Dlaczego potrzebujemy aż tylu olejków? Bo można powiedzieć, no przecież na co mi potrzebnych jest tyle olejków? Może ja potrzebuję tylko jeden olejek. Holistyczne podejście do balansu ciała to podejście całościowe. Nie ma czegoś takiego jak choroby, tak szczerze mówiąc, nie ma tylko balansu w ciele. Więc balansujemy wszystkie te nasze systemy, które mamy w naszym y, organizmie, nasze układy, tak jak endokrynologiczny, krążenia i serca, układ mięśni i kości, system obronny, układ nerwowy, emocjonalny, pokarmowy, oddechowy, skóra i włosy. Więc jest to całościowe podejście do naszego organizmu, aby zbalansować wszystkie nasze układy, bo gdy układy są zbalansowane, nasz organizm zaczyna całkiem nieźle funkcjonować. I wiele osób, które miały już okazję wypróbować olejki Young Living, wiedzą doskonale, o czym mówię. Osoby, które nie próbowały olejków Young Living, proponuję, aby spróbowały. Nawet jeżeli używały olejków innej firmy, zapewniam Was, że zobaczycie, że jest niesamowita różnica pomiędzy firmą i firmą. Omówimy sobie po kolei olejki zawarte w tym zestawie właśnie startowym. Przesunę sobie tutaj um, kamerkę, żeby było lepiej widać. Pierwszy olejek, najbardziej chyba znany, najbardziej uniwersalny, lawendowy. Jak go używamy? Dwie do czterech kropelek miejscowo, wdychamy bezpośrednio z buteleczki, dyfuzujemy około godziny czasu trzy razy na dzień. Inne zastosowanie dyfuzujemy dla komfortu, dodajemy kilka kropel do kąpieli wraz z solą, dodajemy do oleju bazowego, smarując na skórę dla relaksu na przykład. Dodajemy do szamponu, kremu lub balsamu. Nie polecam żadnego innego balsamu albo kremu jak Young Living. Znowu osoby wtajemniczone wiedzą doskonale, o czym mówię. Osoby niewtajemniczone zapraszam do pierwszej mojej części i przejrzeć trzydzieści sposobów, jak zatruwamy się każdego jednego dnia i zrozumiemy, dlaczego nie dolewać do kremów lub balsamów, które kupujemy z innego źródła. Możemy dodać do naturalnego dezodorantu lub dla dodatkowego zapachu. Young Living także w swojej recepturze, w swoim, wśród swoich produktów także ma dezodoranty.
Następny olejek także bardzo uniwersalny, peppermint, to mięta pieprzowa. To ten olejek, o którym mówiłam, że jedna kropelka równa jest dwudziestu sześciu kubkom miętowej herbaty, także używamy kropelkę dwie, chociaż tutaj piszę, tak jak w Stanach, możemy wlewać dwie kropelki do kapsułki. Często używamy z olejem bazowym do trzech razy dziennie dla wsparcia systemu trawiennego. Nie wiem, czy jest wiele osób, które nie potrzebują wsparcia systemu trawiennego. Nie masz kapsułek, nie ma problemu, można dodać do ulubionego napoju, wody, Ningxia Red. Em, jeszcze raz powtarzam, że jest to dozwolona forma w Stanach. E, dodajemy też dwie do trzech kropli do, e, suplementów takich jak Power Meal, Balance Complete albo Pure Protein. Jeżeli masz gotowy przepis, który mówi, że trzeba użyć, em, miętę, bardzo proszę zacząć od jednej kropelki i dodawać, y, dla swojego smaku, dlatego że jest bardzo, bardzo ostra, mocna, aby nie przesadzić po prostu, więc żeby smak był odpowiedni, trzeba po prostu, y, dodawać po kropelce. Olejek lemon, y, to kolejny olejek, y, jak zauważyliście, po lewej stronie jest, ym, taka mała saszetka. Te olejki akurat przychodzą jako próbki, więc stąd, e, jeszcze drugie, e, drugi obrazek. E, używamy, wlewając dwie do trzech kropli do kapsułki wraz z olejem bazowym. Bierzemy do trzech razy dziennie. Znowu powtarzam, jest to w Stanach. Znowu nie mamy kapsułki, nie ma problemu. E, dodajemy do, e, napoju, tylko w szkle podajemy. Dlaczego? Dlatego, że olejek lemon będzie reagował z plastykiem, jeżeli będziesz chciała, chciał pić z plastyku, więc my nie chcemy pić plastyku, my chcemy pić wodę razem z lemon. Dodajemy do przepisów dla wzbogacenia smaku. Posiada naturalnie występujący limonin. Zapraszam Państwo, Państwa, żeby iść sobie na stronę internetową, na Google'a, poszukać, czym jest składnik limonin, poszukać, jakie ma właściwości. Dodajemy też dwie trzy krople do miski z wodą, aby wymyć warzywa i owoce. Idealnie działa. Doskonale usuwa klej z odzieży, butów i ze skóry, na przykład po plastrze. Jeżeli miałabym plaster przyklejony, nakładam kropelkę na plaster, na stronę kleju. Dosłownie czekam um, kilka sekund i zrywam plaster zupełnie bezboleśnie.
Można dodać do pranej bielizny dla wybielenia lub dodatkowego zapachu. Lemon jest jednym ze składników w olejku Thieves oraz w mieszance witaminowej Ningxia Red oraz w innym suplemencie, który się nazywa Inner Defense. Kolejny olejek to olejek Frankincense. Używamy go przez nakładanie bezpośrednio na skórę. Nie wymaga rozcieńczania, chyba że skóra ma reakcję. Muszę przesunąć może tutaj, abyście zobaczyli, że, że tak piszę. Wdychamy bezpośrednio lub dyfuzujemy około godziny trzy razy dziennie. Można zastosować przy ym, momentach, aby poprawić sobie samopoczucie, zbalansować emocje, doskonały dla medytacji i modlitwy. Może pomóc w wygładzaniu skóry, poprawić i poprawić jej zdrowy wygląd. Jeden z podstawowych składników w kremie Boswellia Wrinkle Cream to krem tak zwany przeciwzmarszczkowy oraz w olejku Brain Power, w olejku Awaken, w olejku Highest Potential, a także w olejku Forgiveness. Posiada naturalnie występujący alfa-pinin. Znowu zapraszam na Google'a i poszukać bardzo proszę, co ten składnik ym, może spowodować. Przydatny do masażu, zwłaszcza po wysiłku fizycznym. Także uwaga dla wszystkich osób, które lubią ćwiczyć albo pracują fizycznie. Bardzo przydatny olejek. Olejek R C, czyli R C, jest idealnym olejkiem, który można stosować do kąpieli, można dodać do oleju bazowego, można smarować na klatkę piersiową, na szyję, gardło, wdychać bezpośrednio lub dyfuzować około godziny. Można użyć jako kompres, nakładając dwie kropelki na ciepły ręcznik, dodać do gorącej wody i stosować do inhalacji, idealny w tych celach. Wsmarować w stopy lub w klatkę piersiową przed gimnastyką albo ćwiczeniami, albo wysiłkiem fizycznym. Zapraszam w ogóle do takiego eksperymentu i zobaczyć, jak się czujemy wtedy. Można dyfuzować w sypialni, można dodać do oleju bazowego i stosować na masaż, do masażu całego ciała.
Olejek Copaiba to olejek niesamowity, ma bardzo delikatny zapach właściwie, przyjemny smak, delikatny zapach. Gdy brany jest regularnie, wspomaga bardzo wellness, zdrowe funkcjonowanie organizmu. Oczywiście mogę mówić wiecznie na ten temat, tak to naprawdę najwięcej będziesz wiedzieć, gdy sam, sama zdecydujesz i po prostu spróbujesz. Posiada naturalny, naturalnie występujący beta-caryophyllene oraz alfa-humulene. Znowu zapraszam do Google'a i poszukanie. Copaiba jest jednym z kluczowych składników rolonu Deep Relief. Uwielbiam ten rolon, lubię go stosować na tył szyi, na kręgosłup, na ramiona. Jest to olejek z żywicy drzewa Copaiba. Jako taki był używany przez tubylców Ameryki Południowej już od szesnastego wieku. U nas w Stanach wlewamy do kapsułki wraz z olejem bazowym albo i nie i bierzemy trzy razy dziennie. Można też dodać do mleka kokosowego lub migdałowego, dodać do wody, herbaty lub miodu. Dlaczego nie do mleka krowiego? Dlatego, że mleko krowie niekoniecznie jest najzdrowszym mlekiem dla nas. Olejek Purification to olejek, który jest doskonały właśnie do wszelkiego typu sprayów, do łazienki. Gdy wychodzimy na dwór, można do wody sobie um, nakapać kilka kropelek i sprayować sobie na skórkę. Ja stosuję od kilku lat, bardzo lubię jego działanie, uwielbiam jego zapach. Można też mokrą szmatkę, do której damy parę kropelek olejku Purification na szmateczkę i do suszarki do bielizny. Można też nakropić na watkę i można wsadzić do kosza na śmieci. Będziesz zaszokowana czy zaszokowany, jak ładnie, świeżo i bez odoru twój kosz na śmieci nagle pachnie. Można dyfuzować, zwłaszcza razem z lemon, dla odświeżającego zapachu. Można też dodać do oleju bazowego i stosować do masażu stóp. Można dodać do um, Young Living produkuje także żele do kąpieli. Jeden z żeli jest zupełnie bezzapachowy i można swoje własne olejki do tego dodać, aby swój własny zapach sobie sporządzić. Więc właśnie do tego Bath Shower Base